Witajcie na kanale Przerwa na pracę. Dziś zapraszamy Was do miejscowości Tłuszcz. Jest to miasto w województwie mazowieckim w powiecie wołomińskim. Nasza wizyta w Tłuszczu odbyła się za sprawą spółki Koleje Mazowieckie, ponieważ jak już dobrze wiecie, jeżeli obserwujecie targi pracy Przerwa na pracę, pokazujemy w ostatnim czasie, że branża transportu kolejowego niejedną ma twarz i na jej sukces pracuje bardzo wiele zawodowych profesji. Dziś chcielibyśmy Wam opowiedzieć i pokazać, jak wygląda proces mycia pociągu w jednej z najnowocześniejszych myjni w Europie należącej do spółki Koleje Mazowieckie. Zanim zaczniemy, zapraszamy Was również do wyświetlenia poprzednich wywiadów z kierownikiem pociągu i maszynistą oraz subskrypcji i obserwowania kanału YouTube Koleje Mazowieckie. Wszystkie linki do filmów znajdziecie w opisie do tego filmu. To tyle tytułem wstępu. Przenosimy się już teraz na teren myjni.
Znajdujemy się właśnie w sekcji napraw i eksploatacji taboru w Tłuszczu, tak?
Tak.
Jest to myjnia, tak, która myje pociągi, a oprowadzi nas po niej dzisiaj pan Robert, mistrz koordynator tego tutaj oto budynku i tej pracy, która jest wykonywana.
Dokładnie.
Dzień dobry.
Dokładnie tak. Dzień dobry, witam.
Panie Robercie, no gorące, gorące pytanie do pana, jak to się tu odbywa, że te pociągi są myte? Bo słyszeliśmy, że to nie to, że pociągi są tutaj myte, nie samochody, ale myjnia jest jedna z najnowocześniejszych w Europie, tak?
Jedna z najnowocześniejszych w Europie, więc zapraszam do środka, żeby zobaczyć, jak to się odbywa w praktyce.
Weszliśmy już na halę, nie warsztatową, ale halę myjni, tak? To jest taki długi tunel, w który wjeżdża pociąg, tak?
Dokładnie. Tak, mamy taką długą halę, gdzie wjeżdża pociąg, no i tutaj jesteśmy już, doświadczamy tego procesu mycia taboru. Pojazd jest już przygotowany w trakcie tego mycia.
Jak, jak wygląda ten cały proces? Od czego zaczynacie?
E, zaczynamy od naniesienia środka chemicznego. Proces odbywa się podobnie jak na myjniach samochodów zwykłych, automatycznych.
Mhm.
E, nanosimy pianę aktywną, biodegradowalną, a następnie jest rozcierana szczotkami. Myjnia, której tutaj mamy zastosowanie, jest najbardziej, jedna z najbardziej rozbudowanych myjni w Polsce i w Europie, czyli no, tak dosyć poważnie. Następnie, jak już jest wszystko roztarte, płuczemy wodą, wszystko jest w obiegu zamkniętym, również wykorzystujemy wodę z obiegu już oczyszczoną, żeby jak najmniej zużywać niepotrzebnie dodatkowo wody.
Czyli w takim żargonie domowym byśmy powiedzieli, że najpierw mydlimy włosy, a potem spokujemy.
Tak.
Czy będzie to jakaś analogia?
No, działamy tutaj, żeby było jak najbardziej ekonomicznie, żeby ten proces był jak najbardziej tutaj przyjazny dla środowiska, no i dla nas, dla naszego portfela.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak, ta woda krąży, krąży w obiegu zamkniętym cały czas, tak?
Tak, czyli tutaj przechodzi przez kilkuetapowy proces filtracji, a następnie z powrotem jest natryskiwana przez urządzenie myjni na pojazd w celu opłukania finalnego.
Mhm.
Na sam koniec jest jeszcze nanoszona woda demineralizowana i wosk.
Mhm.
Wtedy pojazd wyjeżdża ładny, czyściutki i błyszczący.
Czy dużo takich pociągów w ciągu dnia, jednej zmiany udaje Wam się umyć?
Wszystko w zależności od dostępności taboru, no i też od zabrudzenia. Weryfikujemy te zabrudzenie na bieżąco, ale jesteśmy w stanie umyć tutaj w trakcie doby około dwudziestu pojazdów.
Mhm. dwudziestu pojazdów.
Tak.
Okej, czy moglibyśmy w praktyce zobaczyć, jak to wygląda, mycie?
Tak, zapraszam odrobinę bliżej.
Panie Robercie, co widzieliśmy przed chwilą? Podjechało jakieś urządzenie, które zasypało śniegiem nasz pociąg.
Tak, to tak wygląda, ale w tym momencie rozpoczynamy proces mycia, nanoszenie piany aktywnej. Zaraz będzie ciąg dalszy, rozcieranie całą ilością kompleksowo szczotkami.
I też całkowicie automatyzacja.
Dokładnie tak.
Nic ręcznie tam nie trzeba.
Ręcznie też domywamy, ale najbardziej takie uciążliwe miejsca typu zderzaki, ale to się odbywa w trakcie procesu przez obsługę głównie jednego operatora, który tutaj zarządza urządzeniem myjącym i ustawianiem pociągów.
Aha. To zanim te szczotki dojadą, to tak może zapytam, jak to wyglądało przed tą automatyzacją? Czy to sztab ludzi przychodził i wszyscy czyścili to ręcznie, czy jak to kiedyś wyglądało?
No właśnie przed automatyzacją, co prawda koleje mazowieckie posiadały wcześniej już też bardzo dawno urządzenia myjące, ale to się odbywało na zewnątrz i w okresie takim jesiennym aura nie zawsze była sprzyjająca dla pracowników, a jednak proces mycia, e, no chcieliśmy, żeby ten tabor był czysty i żeby to cały czas się odbywało. Było o wiele bardziej uciążliwe i też obsługa do mycia taboru musiała być o wiele bardziej zwiększona, nie tak jak to się odbywa teraz, że wystarczy tylko jedna osoba.
Mhm. No nawet biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, to chyba zimą to było dosyć bardzo uciążliwe myć na zewnątrz, nie?
Tak, no w tym momencie koleje mazowieckie posiadają tylko jedną taką myjnię całoroczną.
Mhm.
Mycie taboru może odbywać się tutaj e, przez cały rok, w, nawet w największe mrozy. Generalnie myliśmy tabor przy minus dwudziestu stopniach.
Mhm.
Wszystko było w pełni zachowane, te przepisy, e, aby tabor nie zamarzał, wyjeżdżał w trasę i jechał czyściutki w najgorsze śnieżyce.
Ile trwa taki cały proces jednego mycia, jakby spróbować określić w czasie?
Proces mycia czasowo określamy w zależności od długości taboru.
Mhm.
Koleje mazowieckie posiadają wiele rozmaitego taboru, od szynobusów, które są bardzo króciutkie, do najnowszych pojazdów flirtów tak zwanych E R sto sześćdziesiąt, które praktycznie zajmują całą halę myjni, no i siłą rzeczy przez długość tego taboru e, też wydłuża się okres, czas mycia.
Mhm. Czyli mniej więcej można by to przeliczyć na wagony jakoś, tak? Ile wagonów?
Tak, ale około, najkrótszy pojazd około trzydzieści minut, ten tutaj około sześćdziesiąt minut maksymalnie.
Mówi Pan, że jest to całkowicie zautomatyzowane. To jakie tu stanowiska pracy występują? Nikt nie pracuje? <laughs>
Pracują oczywiście. Głównie mamy tutaj pracowników technicznych do obsługi sprzątania wewnątrz pojazdu bądź do wodowania, odfekalniania pojazdów. Obsługą, docelowo obsługą mycia taboru zajmuje się pracownik na stanowisku operator maszyn i urządzeń i kierujący mistrz koordynator bądź mistrz grupy utrzymania.
Mhm. A w jakim systemie tutaj czasu pracy pracujecie? Ośmiogodzinnym, jakoś dwuzmianowym, czy w ruchu ciągłym?
Pracujemy w dwuzmianowo, po dwanaście godzin zazwyczaj, co drugi dzień bądź zmianowo z nocami również.
Mhm. A wspomniał też przez Pan przez chwilę, że też sprzątacie w środku, czy tak?
Tak, dokładnie tak.
Czyli nie tylko myjecie z zewnątrz, ale i sprzątanie.
Dokładnie.
Czyli wchodzi ekipa wyspecjalizowana i, i, i szoruje wszystko w środku.
Zazwyczaj wykonujemy to też częściowo w trakcie procesu mycia, jest to odku-, są odkurzane siedzenia na danym pociągu, ale też sprzątanie nie odbywa się tylko w tym miejscu, tylko na całym terenie sekcji napraw i eksploatacji taboru Tłuszcz i tam akurat wykonujemy większość czyszczeń. Tutaj odbywa się głównie proces mycia, no i możemy delikatne czyszczenia też wykonywać, ale tak, żeby nie uciążliwe były dla myjni, która cały czas kursuje, no i też ze względu bezpieczeństwa dla pracowników.
Mhm. A na przykład kto decyduje o tym, że pociąg już kwalifikuje się do mycia?
Jest kilka takich osób, które mają takie uprawnienia, oczywiście jako koordynator, ale zazwyczaj już z samego szczebla brygadzista jest osobą, która uprawnia.
Mhm.
Wizualnie robią, robimy oględziny, wtedy widać, czy pociąg jest brudny, czy nie, bądź też mamy zaplanowane harmonogramy tego mycia, ale też harmonogram nie jest miarodajny z danym myciem. Pociągi brudzą się od różnych zabrudzeń i też w zależności czasowo nie wszystkie można mierzyć jedną miarą.
Jasne. I tutaj na, na pewno też sezonowość ma jakiś wpływ, bo zimą czy jest na przykład więcej tych zabrudzeń niż latem?
Oczywiście. Latem pociągi się rzadziej brudzą, też jak pada deszcz, też szybciej się brudzą, no tak jak i użytkownicy samochodów, jeżeli jest ładna, słoneczna pogoda, wszyscy się cieszą, bo nie muszą myć samochodów. Tutaj jest podobnie.
Mhm. A tutaj właśnie jak Pan mówi o tej pogodzie ładnej, słonecznej, to z doświadczenia wiem, że dużo owadów na mojej masce samochodu ląduje. Jak sobie z tym radzicie tutaj?
No niestety akurat. Tutaj mamy pojazd N pięćdziesiąt siedem. On ma dużo takich miejsc właśnie, które zakamarków, które owady się rozbijają. Stosujemy specjalny środek, który rozmiękcza owady, a później myjnia oraz pracownik, operator dodatkowo jeszcze doczyszcza te miejsca takie mniej dostępne dla myjni, ale dajemy radę.
Dajecie radę.
Zresztą jak widać.
Jak widzieliśmy przed chwilą, przejechały szczotki, tak? Czyli drugi etap mycia.
Drugi etap mycia.
Czy jest coś dalej jeszcze?
Jeszcze będzie woskowanie i płukanie wodą zdemineralizowaną, sam końcowy już taki etap.
Okej, czyli w poczeki- oczekiwaniu na tamte następne procesy, może porozmawiajmy sobie trochę o ochronie środowiska i w jaki sposób się tu organizujecie, jeśli chodzi o...
Dokładnie. To jest taki dosyć obszerny temat, ale zaczynając od samego procesu mycia, woda do płukania tego taboru jest wykorzystywana właśnie przez etap oczyszczania, kilkuetapowy etap, proces oczyszczania tej wody. I ją używamy powtórnie do płukania. Mhm. Sam końcowy etap już jest używany wodą czystą, która jest w-, pobierana z naszej własnej studni głębinowej, a też w pierwszej kolejności do płukania końcowego używamy wody deszczowej, która jest pobierana z dachu, magazynowana w zbiorniku podziemnym. Czyli tutaj staramy się jak najmniej używać wody naszej ze studni, a jak najwięcej tej deszczówki. Oczywiście wszystko zależy od pogody. Jeżeli trochę deszczyku popada, tam nam się gromadzi i to korzystamy. Docelowo jeszcze ochrona środowiska tutaj, czyli korzystamy również z paneli solarnych, które ogrzewają nam wodę od wczesnej wiosny do późnej jesieni, do celów użytkowych, bądź do mycia taboru również, chociaż tutaj używamy głównie wodę zimną.
Mhm.
E, I z takich e, rzeczy to tak mniej więcej tutaj wygląda. Środki również jako piana aktywna, jak wspomniałem wcześniej, też jest biodegradowalna. Czyli to wszystko nam się tak zazębia, że jesteśmy proekologiczni.
Nawet widzę, że jarzeniówki, żarówki też takie w miarę ledowe chyba, tak?
Dokładnie tak. Chodzi nam o to, żeby te nasze rachunki były jak najniższe, oszczędzamy energię, kiedy nie potrzeba, to wyłączamy prąd bardzo ekolo- ekologicznie.
Oszczędne. Słyszałem też coś o jakiejś farmie fotowoltaicznej. Czy ona też to?
Tutaj e, farma fotowoltaiczna jest w planach, ale tutaj dużo rzeczy nie powiem. Jesteśmy tak w trakcie realizowania tego, tego procesu.
Okej, czyli, czyli w przyszłości jeszcze duże zmiany. Cały czas się modernizujecie, zmieniacie, pomimo tego, że jesteście jedną z najnowocześniejszych i tak myjni w Europie, tak? <laughs>
Dokładnie tak. Staramy się, żeby cały czas być w biegu i żeby jeszcze się rozwijać. Nie stajemy w miejscu. Też cały czas przyglądamy się nowoczesnym rozwiązaniom technologicznym, nowoczesne środki chemiczne, które jeszcze przy mniejszym zużyciu tego środka będą bardziej efektywne.
To tak może abstrahując trochę od tego, od tej ochrony środowiska, yy, może porozmawiamy trochę o karierze edukacyjnej pana Roberta, bo teraz w tym momencie jest pan mistrzem koordynatorem. Za co odpowiada to stanowisko?
Dokładnie.
Mistrz koordynator odpowiada za to, aby cały tutaj proces funkcjonowania tego budynku przebiegał płynnie, bez żadnych utrudnień, że pracownicy wszyscy, którzy są na danej zmianie, wiedzieli każdy oso- z osobna i w grupie, za co odpowiadają. Żeby nie było żadnych przestojów w myciu taboru, żeby przeglądy odbywały się w terminie i żeby były wykonane rzetelnie. Uzupełniona dokumentacja, no i oraz częste kontrole, które nas do, spotykają, żeby też nie wykazywały jakichś nieprawidłowości.
Panie Robercie, aktualnie jest Pan mistrzem koordynatorem, ale no, ten czas, jaki Pan poświęcił na to, żeby nim zostać, yy, dotyczył też szkoły, edukacji, jakichś doświadczeń zawodowych. Jak to wyglądało w Pana przypadku, jeśli chodzi o edukację na początku tej yy, kariery, czyli technikum, czy liceum, szkoła wyższa, czy nie?
Mhm.
Jak to wyglądało u Pana?
Tak, czyli sam początek mojej ścieżki nauki rozpoczął się w liceum profilowanym informatycznym. Czyli już od samego początku można powiedzieć, że do tych nowoczesnych rozwiązań programów do mycia taboru to gdzieś się to wszystko klarowało. Następnie poszedłem na studia, najpierw licencjackie, magisterskie, a następnie jeszcze studia podyplomowe, pierwsze zarządzanie zasobami ludzkimi, które tutaj w zupełności się przydaje na każdym kroku. No i kolejne studia podyplomowe, doradca do spraw ochrony środowiska, czyli to wszystko związane z ochroną środowiska, które tutaj na każdym kroku jest wykorzystywane, to się przydaje bardzo.
I tak w pełni wyposażony jest Pan mistrzem koordynatorem.
Tak. No myślę, że chwilowo jestem w pełni wyposażonym, ale nigdy nie wiadomo, czy nie potrzeba będzie jeszcze bardziej zwiększyć tego doświadczenia jakimiś kursami. Co prawda Koleje Mazowieckie organizują przerozmaite szkolenia i można jeszcze powiększać swoją wiedzę, ale na obecną chwilę te podstawowe kierunki, które skończyłem studiów, te są wystarczające.
Mhm. Yy, tak. A jak wygląda tutaj struktura organizacji pracy na myjni? Czy Pan jako taki mistrz, mistrz koordynator jest główną osobą, która deleguje wszystkie obowiązki, czy są jakieś jeszcze osoby, które podlegają?
Czyli taki dzień pracy typowy, jak rozpoczynamy, rozpoczynamy organizacyjnie odprawą z pracownikami, z brygadzistami, z pracownikami technicznymi oraz z operatorami mhm.
Tak. Mhm.
maszyn i urządzeń. Organizujemy mniej więcej zakres danego dnia, jakie będą obowiązki, jakie czyszczenia będą przeprowadzane. Omawiamy harmonogram czyszczeń, takich rzeczy. Ja oczywiście za to wszystko odpowiadam i to ja ustalam mniej więcej, jak to będzie się odbywało, ale już później brygadzista z operatorem organizują na bieżąco, a ze mną tylko ustalają już same szczegóły.
Czy jest tu jakaś przestrzeń do pracy dla młodych osób, które chciałyby przyjść do pracy, czy obecnie nie prowadzicie rekrutacji?
Rekrutacja jest prowadzona na bieżąco, więc myślę, że jest dużo stanowisk. Operator i maszyn i urządzeń też jest takim ciekawym stanowiskiem, chociaż sam pracownik techniczny też jest to dosyć ciekawe stanowisko.
Podstawa to można poznać od podszewki nowoczesny tabor kolejowy, nowoczesne technologie, które tutaj są zawarte w tym budynku czy w sekcji napraw i eksploatacji taboru. Naprawdę jest tego dużo i można spokojnie tutaj się uczyć tego wszystkiego i poszerzać swoje doświadczenie.